Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku influflow na Anywhere. Moim dzisiejszym gościem jest Olivia Drost, która pracuje w agencji Spotlight Agency, jest partnerem zarządzającą i opowie nam o tym, jak tak naprawdę wygląda cały rynek influencer marketingu, czyli marketingu, który jest najszybciej rozwijającym się marketingiem aktualnie. No właśnie, Oliwia, jakie są fakty i mity o tym świecie influencer marketingu?
Cześć, dzień dobry.
No bo statystyki podają, że on idzie coraz wyżej i tak naprawdę każda marka musi mieć ten aspekt marketingu w sobie.
I to jest zdecydowanie fakt. On naprawdę się bardzo rozwija. To też widzimy po budżetach, które marki przeznaczają na influencer marketing. I to też marketing można podzielić na różne platformy, na których marki są. Ja jestem takim trochę dinozaurem w tej branży, bo jestem już tutaj od wielu lat i faktycznie nawet jeszcze 3 lata temu pamiętam, że u nas w agencji większość budżetu była przeznaczana, zdecydowana większość na Instagram. TikTok praktycznie nie istniał. Ja nie pamiętam, jaki procent, ale myślę, że mniej niż 10% budżetów, które mieliśmy na kampanię, to były kampanie na TikToku. Dzisiaj już jest, myślę, że 50-50, tak? Czyli widzimy, że marki coraz bardziej inwestują też w kolejne platformy, za czym idzie zwiększanie tego budżetu. Widzimy też raporty, które pokazują, że media tradycyjne już nie mają takich budżetów, jeżeli chodzi o wykorzystanie przez marki tego budżetu na influencer marketing, czyli transferują pieniądze, które wcześniej były wydawane na reklamy telewizyjne, banery, jakieś kampanie outdoorowe i faktycznie ten influencer marketing rozwija się bardzo dynamicznie, bo po prostu ten budżet jest, ale trzeba sobie zadać to pytanie, dlaczego te budżety rosną? No przede wszystkim dlatego, że jest to bardzo opłacalne, efektywne narzędzie marketingowe, przynoszące naprawdę super rezultaty. I tutaj jak zapytałaś, jakie są fakty, jakie są mity, to zdecydowanie często takim powtarzanym mitem, z którym ja się spotykam, jest to, że influencer marketing nie działa. Ludzie rzucają takimi hasłami, że przepalili ileś pieniędzy na to narzędzie, na kampanię z influencerami i to nie zadziałało. Moim zdaniem nie ma czegoś takiego, że influencer marketing nie działa. Niektórzy nie potrafią go po prostu robić i przepalają faktycznie środki bez żadnej strategii, bez ustawienia lejka sprzedażowego, bez żadnej przemyślanej kampanii, po prostu kupując randomowo jeden post u jednego influencera, który nawet nie jest zweryfikowany pod względem zasięgów, pod względem doboru grupy docelowej, pod względem planu na tę kampanię, co ta kampania ma przynieść. Nie każda kampania przynosi sprzedaż. Czasami robimy kampanie brand awarenessowe, czy budujące w ogóle wizerunek marki, czasami robimy kampanie pod jakieś nietypowe cele, tak? Także jeżeli ktoś mówi, że influencer marketing nie działa, to prawdopodobnie nie przemyślał strategii, nie wybrał dobrego twórcy, nie zaplanował tych działań w odpowiedni sposób, więc to jest taki główny mit w tej branży.
To jak tych influencerów dobierać do marek i w ogóle z perspektywy też tego, bo tu u mnie często goszczą influencerzy, więc jak Wy jako agencja wybieracie, że akurat ten dany influencer sprzeda dany produkt no i przyniesie jakieś zyski? Bo oni często też tu przychodzą i mówią, że z jednej strony tak, no dostajemy dużo różnych propozycji, ale nie zawsze chcemy, jakieś mają wymagania. Jak to tak naprawdę działa z Waszej perspektywy, teraz innej?
To na pewno są dwie strony medalu, czyli zacznę od strony twórców. Twórcy faktycznie mają jakieś takie własne strategie związane z tym, że na przykład z jakimiś markami czy kategoriami nie chcą współpracować. Trzeba pamiętać, że oni też znają świetnie swoją grupę docelową. Marketingowcy znają tylko liczby, które widzą w raportach. Wiemy, że na przykład ten twórca dociera do odbiorców w wieku 18-25, głównie z dużych miast i niech będzie, że 70% to są kobiety. Ale ten influencer spotyka się z tymi swoimi fanami, ma różnego rodzaju meetupy, projekty, na których widzi tych swoich odbiorców, rozmawia z nimi w social mediach, widzi wiadomości od nich, jakieś zdjęcia, na których jest oznaczony. On jeszcze lepiej rozumie tę swoją grupę i dzięki temu wie na przykład, jakich produktów nie chce polecać, nie chce rekomendować. Są twórcy, którzy na przykład docierają do tej starszej grupy docelowej, ale nie chcą promować rzeczy, które dla tego najmłodszego pokolenia byłyby szkodliwe, bo biorą odpowiedzialność za te osoby, no i to jest super świadoma decyzja. Są też twórcy, którzy z własnych jakichś przekonań nie reklamują pewnych rzeczy, na przykład, nie wiem, nie jedzą określonych rzeczy, nie chcą reklamować jakichś kosmetyków z określonym składem, są na tyle świadomi, że wybierają to i to jest ten wybór po stronie twórcy, który my jako management wspieramy, a będąc po drugiej stronie, czyli dobierając strategię dla klienta, no przede wszystkim trzeba tego twórcę zweryfikować. Jeśli klient się zwraca do agencji, która ma swój management, ma swoje portfolio twórców, no to tę pracę wykonuje właśnie agencja, ale jeśli klient sam postanawia na przykład in-house'owo zatrudnić influencer marketing specjalistę albo korzystać z agencji bardziej PR-owych, no to taka agencja czy ten wewnętrzny dział musi zrobić audyt, czy te zasięgi są na pewno rzeczywiste, czy nie są fejkowe i czy są dobre dla tej marki.
Rzeczywiste.
To znaczy czasami marki popełniają takie błędy, że wybierają influencera, który wydaje im się, że ma daną grupę docelową, a on w rzeczywistości może mieć zupełnie inną, bo jego historia na przykład była inna, bo na przykład był w związku z jakąś dużą gwiazdą, która przetransferowała mu ten zasięg, tak? Takim przykładem teraz, będąc tutaj w tematyce mundialu, są na przykład żony piłkarzy. Żony piłkarzy głównie śledzą osoby, które mieszkają w państwach, w których ci piłkarze grają. My wiele razy mieliśmy audyt takich kont, gdzie jest na przykład żona piłkarza grającego we Włoszech i jej wcale nie śledzą Polacy. Jej dominującą grupą są Włosi, więc ona może robić fajne kampanie na rynku włoskim.
Tylko Włosi.
Wydanie polskiego budżetu na taką współpracę może być już przepaleniem tego budżetu. Więc przede wszystkim taka geolokalizacja, jeżeli chodzi o dobór twórcy, no weryfikacja taka, czy to są fejkowe zasięgi, czy nie, to już jest dzisiaj podstawa. Weryfikacja, w jakim wieku są ci odbiorcy i z jakich oni są jeszcze regionów czy miast. No bo czasami robimy kampanię do odbiorców z dużych miast, więc wtedy sprawdzamy to w demografii, czasami Do tych z mniejszych miast. Takim ostatnim etapem jest płeć i to też się czasami wydaje takie oczywiste dla klientów, że jak jest na przykład piękna dziewczyna, wysportowana, z piękną sylwetką, to jest super ambasadorka dla kosmetyków czy ubrań. Niekoniecznie, bo takie kobiety często śledzą mężczyźni właśnie i to oni followują takie dziewczyny, a kobiety wręcz patrzą na nie z jakąś taką zazdrością i zniechęcią. I one nie będą świetnymi ambasadorkami na przykład jakiejś bielizny czy strojów kąpielowych, chyba że ma to być prezent od mężczyzny. To wtedy można zrobić kampanię przed Dniem Kobiet czy przed walentynkami z taką dziewczyną, ale niekoniecznie jest to dobry wybór właśnie do takiej kampanii brandowej, bo po prostu w większości śledzą ją mężczyźni.
W tym influencer marketingu jest dużo takiej analizy, strategii, z tego co słyszę. No właśnie, ale twórcy też do Was przychodzą, o czym wspomniałaś. No i jak weryfikujecie, że dobra, bierzemy tego twórcę do siebie, zrobimy z niego influencera? Czy są jakieś cechy na przykład, które szukacie, że okej, ta dziewczyna ma zadatkę na przyszłą influencerkę, damy jej jakieś kontrakty, zarobi dla nas pieniądze i dla siebie?
Na pewno jest coś takiego i to jest bardzo taka, będzie to taka mityczna opowieść, bo jak zaczynałam pracę w tej branży, to w ogóle tego nie czułam i wydawało mi się, że jak ktoś ma zasięgi i na przykład ktoś się potrafi zaprezentować na tym kontencie, który produkuje, to będzie okej. Ale Stuart Barton miał coś takiego, właśnie nasz współzałożyciel agencji, też osoba, z którą bardzo blisko przez pierwsze lata pracowałam, on miał coś takiego, że miał taką intuicję do twórców, że on wchodził na profil dziewczyny, która ma 15 tysięcy followersów, mówił, to może być wielka gwiazda, dajmy na przykład jej szansę, ona ma taki potencjał, a wchodził na profil osoby, która miała 300-400 tysięcy followersów, już zbudowany ten fanbase i on mówił, ona już nie pójdzie dalej, to jest jej maksimum, jeszcze tam będzie sobie ewentualnie to delikatnie rozwijała. I to jest coś takiego, ja to nazywam taki faktor X, po prostu taki jakiś talent, zbiór cech, na pewno to się wyraża w bardzo dobrym rozumieniu trendów, które są teraz w internecie, w tworzeniu tego kontentu w sposób taki, że on będzie atrakcyjny dla różnych grup, w byciu takim trochę wyrazistym i charakterystycznym. Jakaś cecha, którą się posiada, czy jakiś background, z którego się człowiek wywodzi, jest na pewno ogromną zaletą, czy to na przykład jakieś egzotyczne korzenie, to jest coś, co Polacy bardzo lubią i takie historie gdzieś tam z zagranicy są w Polsce atrakcyjne, czy to na przykład bardzo jakiś właśnie wyrazista cecha charakteru, raczej osoby nieśmiałe, mało takie charakterne, mają duży problem później, żeby się przebić w tej branży, więc szukamy takich osób z takim faktorem X, tak to nazwijmy, jakimś ukrytym talentem.
No właśnie, ale zanim Ty wkroczyłaś w ten świat influencerów, agencji, teraz masz też swoją agencję, powiedz mi, jak to się stało, że z tego dziennikarstwa, bo z tego co wiem, byłaś w ogóle w podróży też po Azji, jak to się stało, że zrezygnowałaś z Z tego czynnika właśnie takiego dziennikarstwa na rzecz influencerstwa? Czy to jest taka przyszłość, dlatego stwierdziłaś, idę w rynek influencerski?
Na pewno wierzę, że digital jest przyszłością i znaczy już nawet o teraźniejszością.
No już jest.
W tamtych czasach, jak podejmowałam tę decyzję, to wierzyłam. I faktycznie przez 6 lat byłam dziennikarką. Doszłam do takiego poziomu, że ta branża mi dawała bardzo dużo satysfakcji. To naprawdę była wspaniała praca, dużo latałam po świecie, robiłam fajne materiały. I potem pojechałam na studia za granicę, najpierw do Indonezji, potem do Anglii, do Londynu. I tam stwierdziłam, że chcę robić coś w digitalu i zainteresowałam się najpierw strategiami komunikacji. A że te strategie w większości opierały się na social mediach, na tym, jak dotrzeć z marką, jak przebić się w internecie, a ten influencer marketing jeszcze wtedy tak naprawdę kiełkował, rozwijał się. No to zaczęłam najpierw się zajmować właśnie taką typową strategią, komunikacją. A potem, będąc już w agencji, która się zajmuje komunikacją, marketingiem, dostałam propozycję jakby zarządzania spółką, która powstawała, czyli właśnie Spotlight i budowania tego całego działu influencer marketingu na rynku, który wtedy dopiero kiełkował, dopiero były 2 czy 3 takie już poważne agencje i to wszystko się wtedy jeszcze tylko rozwijało, było w takich powijakach. Dzisiaj to już jest poważna branża i wręcz bycie influencerem stało się już zawodem, tak można powiedzieć.
To prawda, to prawda. Jest to już wpisane jako zawód. No właśnie, jest tu kilka kartek, między innymi tam też są definicje influencera. No i Oliwia tutaj wybierze 3 kartki stąd i zastanowimy się nad pojęciami ze świata influencera, które właśnie są w tych kartkach.
Okej, nie spodziewałam się, ale 3 mam wybrać, tak?
<laughs> Tak. I po kolei tak, zacznijmy od pierwszego, możesz pokazać tutaj do kamery.
Mam pierwszy. Influencer marketing.
No właśnie, to żeśmy już omówili, ale chciałam się spytać, jakie są takie realne ceny, jakie influencer może zarobić, bo też przychodzili influencerzy i mówili różne rzeczy.
O, to jest ulubiony temat. To jest ulubiony temat wszystkich i w każdej branży i na każdym moim prywatnym spotkaniu każdy mnie pyta, ile oni zarabiają.
Ale czy może też firmy, czy to dla firmy też jest opłacalne, więc może idźmy w dwie strony. <laughs>
Okej, to ile influencer zarabia? Influencer może nie zarabiać nic w miesiącu i to naprawdę dotyczy zarówno takich nano, mikroinfluencerów, jak i też wielkich twórców, bo może wydarzyć się coś w ich życiu, przez co na przykład nie będą mieli w danym miesiącu żadnego przychodu. Nie wiem, zdarzają się jakieś sprawy prywatne, które ich wyłączą z obecności w internecie, zdarzają się jakieś kryzysy wizerunkowe, które wstrzymują kampanię. Więc ten przedział jest od zera tak naprawdę do nieskończoności. My, jakby z mojego doświadczenia taka średnia wycena za post zawsze zależy przede wszystkim od zasięgu i od wizerunku tego twórcy. To są takie dwa czynniki, które decydują o tej ostatecznej cenie, tak? Czyli zasięgi, które ma twórca, czyli liczba followersów, engagement pod postem, liczba wyświetleń, a z drugiej strony wartość wizerunkowa, bo czym innym jest twórca, który na przykład miesiąc temu zaistniał w internecie i zrobił niesamowitą karierę i ma, nie wiem, 500 tysięcy followersów, a czym innym jest twórca, który jest od 10 lat na rynku, Tych zasięgów już nie ma tak dużych, ale ta jego społeczność jest z nim od kilkunastu lat i on ma ogromny influence, czyli właśnie ten wpływ na tę społeczność. Więc jeśli chodzi o takie widełki już teraz, które wszystkich tutaj interesują, to przy takim średnim twórcy, przy mikrotwórcach i przy takich twórcach do kilkudziesięciu tysięcy followersów, czasami są to współprace barterowe, czy po prostu jakiś towar, czy wartość w zamian za usługę.
To czy można traktować to, że to jest taka trochę praca dla nich dodatkowa, no bo jednak nie zawsze oni mają comiesięczny dochód.
Tak. Zdecydowanie tak i większość tak żyje. Są na przykład dziewczyny, które są kosmetyczkami, wizażystkami, mają swoje salony, a dodatkowo świadczą usługi dla marek, produkują content i jak najbardziej czasami dostają na przykład w barterze jakieś bardzo drogie kosmetyki, zaproszenie na jakiś wyjazd, atrakcyjne rzeczy, ale czasami też no, najwyższe wyceny, które widziałam, to było nawet 50 tysięcy za jeden post na Instagramie, więc te widełki są ogromne. Myślę, że taka średnia rynkowa, tylko naprawdę średnia po portfolio, bardzo średnia, średnia to jest od kilku do kilkunastu tysięcy za post.
Bardzo średnia i taka...
Za post i Instastory, czyli to jest taki standardowy pakiet, który marka kupuje i który marka na przykład wykorzystuje w większej strategii, no bo takich influencerów zazwyczaj ma kilku, kilkunastu w jednej kampanii tematycznej.
A teraz jak przekonujecie Wy właśnie, żeby weszli w ten influencer marketing ludzie, którzy się do Was zgłaszają i co im dokładnie jakby proponujecie? Jak to wygląda?
Już teraz rzadko musimy przekonywać, to było na początku.
Oni sami. <laughs>
<laughs> Oni sami wysyłają już briefy i niektóre marki już nawet strategie i tylko czekają na wsparcie to zasięgowe i dobór twórcy. To już rzadko naprawdę trzeba przekonywać kogoś, że warto. Ale jak trzeba było jeszcze kilka lat temu, no to przede wszystkim pokazywało się strategię i co to przyniesie. Mieliśmy też takie kampanie, w których na przykład gwarantowaliśmy jakiś efekt. Załóżmy, wchodziła na polski rynek jakaś duża aplikacja i gwarantowaliśmy liczbę pobrań w tej aplikacji w danym okresie w trakcie naszej kampanii. Gwarantowaliśmy jakieś zasięgi, liczbę wyświetleń, zasięg kampanii, liczbę followersów na profilu marki, a teraz tak naprawdę no, pokazujemy strategię i pokazujemy, jak ten influencer marketing działa. Często marki widzą już nasze case study z twórcami, z którymi współpracowaliśmy i na bazie tych case study, czy po prostu efektów, które doceniają w sprzedaży, w internecie, zgłaszają się z prośbą o wsparcie podobnych działań czy podobnej kategorii produktowej, więc zazwyczaj to już teraz działa w tę drugą stronę.
<laughs> No to zobaczmy, co jest na kolejnej kartce.
Kolejna kartka. Społeczność influencera.
No właśnie, tym społecznością influencera jest też tak, że właśnie mówiłaś o tym, żeby ich weryfikować i żeby sprawdzać to zaangażowanie, engagement rate, ale też często jest tak, że w tej społeczności są ludzie, którzy, no właśnie tak jak powiedziałaś, nie mogą być zaangażowani w dane kampanie, no bo to ich nie interesuje, ale też często zależy się jakieś armie hejterów i tak dalej, więc jak Wy staracie się pracować nad tą społecznością? Czy influencer raczej sam to utrzymuje? No i jakbyś tak miała nam powiedzieć, jak to obserwujesz na tutaj rynek ten polski influencerski? No bo są osoby, które mają dużo hejterów, dużo zwolenników i gdzieś to się wszystko tak miesza tak naprawdę z tymi na tych kontach.
W przeróżny sposób twórcy do tego podchodzą. Rzadko jest to kwestia agencji. Spotkałam się z tym, że kilku influencerów miało swojego takiego community managera, który normalnie pracował dla nich, opiekował się tą społecznością na wszystkich platformach, czyli odpowiadał na różnego rodzaju komentarze, wiadomości.
Czy to są aż tak wielkie społeczności, które wymagają koordynacji, żeby to w ogóle działało?
Tak. U zagranicznych twórców to już jest norma, u tych takich topowych.
Okej.
W Polsce spotkałam się z tym, myślę, że 2 czy 3 razy. Ale takim wzorem w ogóle, jeśli chodzi o budowanie społeczności, jest osoba, która u Was była niedawno, czyli Julka Żugaj. Ona ma ten taki fandom, społeczność Żugajek, no niesamowicie zbudowaną. To jest po prostu armia, która za nią podąża, która w nią mega wierzy. I Julka naprawdę wykonała kawał ciężkiej pracy, budując tę społeczność. Ona poświęca masę godzin tygodniowo na to, żeby odpowiadać na te wiadomości, pytać swoje żugajki, bo tak się nazywa jej społeczność, o to, jak się czują, czy na przykład jakieś produkty chciałyby w najbliższym czasie zobaczyć. Julka organizuje bardzo dużo spotkań, meetupów, na których można z nią porozmawiać, zadać jej pytania, jeździ na obozy ze swoimi fanami, ma swoją grupę na Facebooku, w której w ogóle zbiera te żugajki i ma z nimi bezpośrednią interakcję. Więc jak ci odbiorcy, ta społeczność czuje, że twórca z nimi jest na co dzień, jest w tej interakcji, czyli nie tylko wysyła jakiś komunikat typu wstawia piękne zdjęcia, wysyła publikuje jakieś filmy, ale też zabiera coś od tych twórców, czyli pyta ich, a jak wy się dzisiaj czujecie, napiszcie mi coś o sobie, to ta społeczność, ta więź jest wtedy bardzo silna, więc trzeba pamiętać, będąc twórcą, że to nie jest tylko jednostronna komunikacja, tylko też musimy coś wiedzieć o tych naszych odbiorcach i być z nimi w kontakcie. I w przypadku tych dużych twórców to jest naprawdę, no, z tego mojego doświadczenia już jest duża świadomość budowania tej społeczności i też
Czyli tacy ponad milion na przykład z zagranicy, to oni nie budują tej społeczności tak samoistnie, tylko mają cały sztab community managera, który im to buduje.
już nie buduje dzisiaj, tylko utrzymuje te relacje i kontakt. Oni też są w to zaangażowani, bo z tego, co widziałam właśnie w raportach zagranicznych, na przykład jedna czy dwie osoby odpowiadają tylko za na przykład odpowiadanie jakichś komentarzy, wiadomości, bycie na bieżąco, ale ten twórca na przykład jeździ na te meetupy, spotyka się z setkami osób jednego dnia, tak?
Okej.
Czyli on jest w tej interakcji, no ale to już jest na taką skalę, że on sam by po prostu się nie wyrobił, bo jak masz 5000 DM-ów jednego dnia i 3000 wiadomości komentarzy na Instagramie, YouTubie, TikToku, to jest niemożliwe, żeby to jedna osoba już ogarnęła.
No jasne.
Więc przy tych największych zagranicznych twórcach w Polsce, w Azji, to w Stanach i w Azji to na pewno są już profesjonaliści, którzy się tym zajmują.
To bardzo ciekawe, idźmy do kolejnego pytania.
Jak będzie wyglądał biznes influencera za 10 lat?
No właśnie, jak Ty sobie wyobrażasz ten biznes, w którym jesteś?
Trudne pytanie, bo 10 lat temu jeszcze tego biznesu nie było i ta branża się rozwija tak szybko, jak rozwijają się w ogóle social media.
I rok temu przecież powstały bardzo trendujące NFT, które też były wspierane przez twórców, między innymi Bella Hadid wypuściła swoją kolekcję. I trudno mi powiedzieć, gdzie w ogóle internet będzie za 10 lat, ale myślę, że tam, gdzie będzie internet i tam, gdzie będą sociale, tam będą też twórcy internetowi. My teraz już pracujemy przy takich innowacyjnych projektach, jak na przykład tworzenie awatara twórcy, który w internetowym projekcie, w metaversie jakiegoś klienta będzie na przykład uczestniczył, tak? Będzie obecny, czyli jak my dzisiaj funkcjonujemy w tej normalnej rzeczywistości, na przykład nasz twórca jest na evencie marki czy na swoim koncercie, to też będzie taki sam koncert w metaversie, czy w tej wirtualnej rzeczywistości, w tej internetowej rzeczywistości będzie można spotkać tego influencera, czy jego awatar odwzorowany, więc to jest przyszłość na najbliższe 3 lata.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Nie jestem na takim poziomie, żeby przewidzieć, co się wydarzy w internecie i w social mediach za 10 lat, ale myślę, że tak jak będzie się rozwijał internet, tak samo będą się rozwijali influencerzy i będą z tych nowych narzędzi korzystali.
No właśnie, nowe narzędzie. Ostatnio wyszło BeReal jakiś czas temu i co sądzisz o tym narzędziu?
Jest ciekawe, ale nie widzę w ogóle potencjału na ten moment do wykorzystania przez twórcę. Chyba że takiego jednostronnego, że mógłby udostępnić swój profil i mogą go tam śledzić jego fani.
Mhm.
Ale w ogóle nie widzę jeszcze tego narzędzia w kontekście reklamowym.
Mhm.
Uważam, że jest bardzo ciekawe i widzę, jak reaguje na nie Gen Z.
Mhm.
Po prostu mam nawet wśród gdzieś tam bliskich osoby z tego pokolenia i widzę, że bardzo zaangażował tych młodych odbiorców.
Mhm.
Trochę obawiam się jakiś efekt takiego uzależnienia i
A dlaczego ich tak zaangażował, jak myślisz? Bo trochę są opinie, że jest taki narcystyczny, no bo robisz sobie, właśnie wytłumaczmy dla osób, które nie wiedzą, że robisz sobie zdjęcie i zdjęcie tego, co widzisz przed sobą.
zaangażował się na pewno. Tak, ale w mojej ocenie w ogóle nie jest narcystyczny, bo przedstawia taką czasami bardzo szarą rzeczywistość. To znaczy tam nie można użyć żadnego filtra, tam masz 2 minuty na wstawienie zdjęcia, więc jak teraz masz na sobie piżamę, to jedynie przez te 2 minuty zdążysz włożyć jakąś kurtkę czy coś na siebie, ale no musisz pokazać taką rzeczywistość, jaką nie możesz nic wykreować na BeRealu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że stał się tak popularny, bo trochę jest teraz taki kryzys tych głównych platform social mediowych, to znaczy Twitter zwariował po tym, jak Elon Musk przejął tę platformę i jest bardzo dużo kontrowersji wokół takiej no, weryfikacji treści na tej platformie.
To prawda.
Instagram stał się już na tyle upiększoną platformą przez te wszystkie,
Że niektórzy nie wierzą.
że niektórzy już nie wierzą w to, co tam widzą. TikTok jest jeszcze gdzieś tam na granicy, ale tam z kolei królują różnego rodzaju trendy, też już teraz filtry i można trochę tę rzeczywistość podkręcić, a ten BeReal jest taką naszą trochę tęsknotą za takim naturalnym światem, taką rzeczywistością, taką normalnością, że jak wstaniesz rano i nie masz dzisiaj na sobie makijażu i nie masz na sobie dzisiaj sukienki za $1 000 000 i zdjęć sesji u fotografa, to widzisz, że inni też tak mają.
Mhm.
Inni też mają taki normalny dzień, właśnie siedzą przed komputerem, odpisują na maila, czy są gdzieś na spacerze z psem.
Mhm.
I to jest trochę, pokazuje taki nasz taki trend tęsknoty, to co nam obiecywał internet, który powstawał kilkadziesiąt lat temu, to wydaje mi się, że teraz BeReal próbuje nam to wdrożyć. Ale no boję się takiego właśnie FOMO wśród tego młodego pokolenia, że sama technologia tej aplikacji pozwalająca na publikację w trakcie 2 minut od otrzymania powiadomienia sprawia, że ja naprawdę widziałam już kiedyś kogoś na callu firmowym, kto w trakcie <laughs> calla dostał powiadomienie i musiał wstawić to zdjęcie. To wywołuje jakieś takie poczucie, tak, takie no fear of missing out, że jak nie wstawię teraz, to potem nie mogę oglądać kontentu innych, tak, bo to blokuje możliwość oglądania tego feedu u innych odbiorców.
Taki stres.
Więc jest to ryzykowne narzędzie. Mam nadzieję, że nie będzie to miało aż takiego złego wpływu na tych młodych odbiorców i że uda się to jakoś zabezpieczyć.
Mówiłaś o tej perspektywie 3 lat i że jesteś tak w stanie określić, a 10 to już w ogóle nie. Więc moje ostatnie pytanie jest takie, czy w ogóle myślisz, żeby mógł jeszcze istnieć świat bez influencera, bez internetu, bez social mediów?
Nie. <laughs> Zdecydowanie nie. Nie wyobrażam bez internetu w ogóle, bez social mediów. Ja czasem próbuję. Uważam, że osoby spoza branży pewnie potrafią żyć bez social mediów. Nawet znam kilka takich osób. Bez influencerów pewnie też, czyli taka gradacja, że bez internetu raczej nie, bez social mediów niektórzy potrafią, bez influencerów pewnie byśmy przeżyli, ale skoro jest to na tyle na przykład efektywne narzędzie dla marek, to dlaczego nie korzystać z tych influencerów? Nie wyobrażam sobie też, żeby odbiorcy zrezygnowali z followowania influencerów, bo na tyle ciekawi ich życie, ich idoli, tak jak w przeszłości nas interesowało życie celebrytów, znaczy nadal niektórych interesuje celebrytów, jakichś znanych aktorów, sportowców, tak dzisiaj są ci twórcy internetowi, którzy się stali takimi idolami młodego pokolenia i wydaje mi się, że nie jesteśmy już w stanie z tego zrezygnować, nie jesteśmy w stanie zawrócić. Może będą jakieś nowe trendy, które trochę będą nas wygryzały, tak jak my wygryźliśmy telewizję i media te tradycyjne, ale nie wiem, czy na pewno nie będzie takiego kryzysu czy krachu, że od tego momentu ten trend nie istnieje. Myślę, że może być coś, co to kiedyś zastąpi, ale też nie spodziewam się, że to się wydarzy w ciągu 3 lat. <laughs>
Ale na razie będzie świat influencerów, o którym opowiedziała nam dzisiaj Olivia Drost. Bardzo Ci dziękuję, Oliwio, za rozmowę.
Dziękuję również.
To był program Anywhere. Influflow.